Większość projektów, które tutaj przychodzi, to są tylko pomysły. Zanim pomysł stanie się biznesplanem, wymaga to trochę czasu, trochę pracy. Także już na pierwszym etapie widzimy, czy potencjalny nasz partner jest w stanie wykreować biznesplan, czy jest w stanie zrobić Excela, czy jest w stanie jednym słowem policzyć koszty, czy zwraca na nie uwagę. Każde przedsiębiorstwo to głównie koszty. Niektóre z nich przychody i bardzo rzadko duże sukcesy biznesowe z dużym zyskiem. Tak? Także obserwujemy ten pierwszy etap i jeśli widzimy, że to nie jest tylko pomysł, ale jeszcze dodatkowo jakieś kompetencje organizacyjne, jakieś doświadczenia też zawodowe i życiowe, one się przydają niewątpliwie. Razem stawiamy to na komitecie inwestycyjnym i wspólnie dyskutujemy takie projekty.
Patrząc na nasze inwestycje, około od 2 do 5% projektów, które do nas przychodzą, przechodzą przez kolejne fazy i podpisujemy umowę o inwestycję inwestycyjną.
My jesteśmy tylko od wspierania, wtedy kiedy przedsiębiorca ma wątpliwości. Mówimy, nam się wydaje, to jest lepiej. Albo podpowiadamy, jakich rzeczy unikać. To też jest nasze doświadczenie jako przedsiębiorców, prawda? Także biznes prowadzą przedsiębiorcy, którzy do nas przychodzą i my musimy od pierwszego dnia widzieć, że oni, jeśli nie są w stanie sami, nie potrafią zrobić biznesplanu, to oni znajdą kogoś, kto ich wesprze, prawda? Albo widzimy współpracę, no to tak. Widzimy kogoś po drugiej stronie, kto jest w stanie organizować się sam.
A temat ten rozwiniemy w rozmowie z naszymi gośćmi, a są nimi pani profesor Krystyna Brzozowska oraz pan Tomasz Łasecki z Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, która realizuje projekt Sieć Aniołów Biznesu Amber. Pani profesor, czy takich osób, które mogą zostać aniołami biznesu w naszym kraju, jest dużo?
Nie wiem, czy jest dużo. Przeczytałam informację, że jest tam gdzieś około 100 tysięcy. Nie wiem, czy jest tyle. Na pewno jest tyle osób zamożnych, ale nie wszystkie chcą inwestować w niepewne i bardzo ryzykowne przedsięwzięcia. Trudno oszacować taką liczbę i trudno ją oszacować na całym świecie, ponieważ jest podstawowa taka zasada działalności aniołów biznesu, że oni chcą zachować anonimowość. Zazwyczaj nie jest wiadomo, kto inwestuje w daną spółkę i w jakich kwotach inwestuje.
A dlaczego chcą zachować anonimowość? Dlaczego to jest istotne?
To wynika z samej nazwy, anioł, czyli działa po prostu niezależnie. On chce sprawiać, że akurat w tym przypadku projekt będzie realizowany lepiej, że będzie przynosił lepsze korzyści, większe korzyści, czyli działać na zasadzie niewidzialnej ręki.
No właśnie, ale jak wtedy znaleźć takiego anioła, panie Tomaszu?
Drogi są różne. Znam sytuację, kiedy taki młody przedsiębiorca przegląda listę 500 najbogatszych firm i wysyła do zarządu każdej z tych firm swój skrót projektu. I akurat w tym przypadku temu człowiekowi się udało, aczkolwiek jakby szanse powodzenia takiego działania są małe. Lepiej jest skontaktować się właśnie z takimi sieciami, które reprezentują inwestorów, które działają na zasadzie takich filtrów. One też pomogą przygotować takiemu przedsiębiorcy projekt, zaprezentować inwestorowi tak, żeby zwiększyć szanse sukcesu. A w takich sieciach skupiają się właśnie inwestorzy. Sieć oczywiście zna dane osobowe tych osób, aczkolwiek przedsiębiorca w tych pierwszych fazach jeszcze ich nie zna. Dopiero w momencie, kiedy spotykają się obie strony, wiedzą, z kim mają do czynienia.
Państwa projekt Sieć Aniołów Biznesu Amber, realizowany przez Polską Fundację Przedsiębiorczości, adresowany jest do mieszkańców 6 województw północno-zachodniej Polski. Kiedy ewentualnie zainteresowany młody przedsiębiorca innowacyjny pomysł posiada, chce się zgłosić do państwa, państwo pomożecie mu znaleźć takiego anioła biznesu?
Tak, przede wszystkim przyjrzymy się, czy ten projekt pasuje w ogóle do tego typu finansowania, bo zgłasza się projektów dużo, ale często są to projekty, które z powodzeniem mogłyby skorzystać z innych instrumentów bardziej tradycyjnych. Nie wszyscy wiedzą, że pozyskanie inwestora to jest oczywiście trudny proces, ale posiadanie inwestora chociażby w spółce, to jest pierwsza rzecz. Inwestorzy zwykle interesują się przedsięwzięciami, które są spółką z o.o. albo spółką SA. Dla wielu przedsięwzięć nie jest potrzebna taka forma prawna, ale też posiadanie takiego inwestora to jest wiele rzeczy, które odciągają od tej działalności biznesowej. Trzeba takiemu inwestorowi raportować. On często może również zastrzec sobie w umowie, że będzie blokował pewne działanie. On po prostu będzie bronił również swoich interesów. Także przede wszystkim odsiewamy, pomagamy, ale tych, którzy przejdą przez to sito, oczywiście kontaktujemy z inwestorami.
Czy ciężko jest namówić inwestorów, potencjalnego anioła biznesu do tego, by dzielił się nie tylko pieniędzmi, ale również własnym doświadczeniem z młodym przedsiębiorcą?
Nie. Nie jest trudno, tak faktycznie, ponieważ no, musimy zrozumieć, że nie zawsze anioł biznesu jest zainteresowany nadzwyczajnym zwrotem z inwestycji. Bardzo często są to doświadczeni ludzie, którzy mają doświadczenie, którzy chcą się dzielić tym doświadczeniem i jeszcze być osobami aktywnymi w działalności.
No ale chyba nie robią tego bezinteresownie, pani profesor.
Nie, ja nie sądzę, żeby ktokolwiek ze stopy zwrotu zrezygnował, ale też nawiązując do tego, co powiedział przedmówca, stawiają taki warunek na przykład, że będą aktywnymi uczestnikami zarządu, na przykład firmy, tak żeby móc wpływać na losy projektu, na losy dalszej działalności. Czyli chcą być osobami czynnymi, a są też tacy i są znane takie przypadki, że chcą coś zrobić dobrego dla społeczności, w której pracują czy w której przebywają.
Czy trudno jest pozyskać do sieci takich aniołów biznesu, przedsiębiorców, którzy mogliby się stać aniołami biznesu?
Jest to zadanie ambitne. Może nie będę używał słowa trudne, ponieważ sama idea takiego typu inwestowania swoich pieniędzy jest jeszcze w Polsce dosyć mało znana. Oczywiście aniołowie działają od bardzo dawna, w różnych formach, to dopiero niedawno nazywamy to aniołami biznesu, aczkolwiek idea nie jest jeszcze popularna. Najlepiej docierać do tych ludzi poprzez takie dobre przykłady, poprzez tych aniołów, takich inwestorów, którzy zdecydowali się powiedzieć wszem i wobec, że ja inwestuję, można do nas zgłaszać się z pomysłami, tak jak na przykład pokazany pan Maciej Grabski w reportażu. Ale takich inwestorów jest jeszcze w Polsce niewielu. Ale próbujemy, docieramy, przekonujemy, pokazujemy, jakie są szanse i liczba tych inwestorów w naszej sieci się zwiększa.